Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony po dłuższej przerwie kolejny gameplay z Hearthstone'a i to e, nie nagrywam go sam, tak? Jak już wracać po dłuższej przerwie, to
Do, no nie, nie nagrywa go sam, już mu, u, u, skrócę mu trochę to przywitanie, że będzie rozciągał w czasie niesamowicie.
<laughs>
Ja jestem Rock z tej strony i będziemy grali w bójkę Hearthstone.
tak jest, tak jest, jest ze mną Rock, jesteśmy razem i będziemy bójkować w Hearthstone'ie. Lubię murloki, zawsze je lubiłem,
Okej, spoko.
więc wrzucę same murloki do gry. Gul'dan. No ja wziąłem jedynego właściwego herosa do talii takiej.
Spoko, spoko.
Okej. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
No, no.
No, no na razie jest tak sobie, jeśli chodzi o rozdanie na dzień dobry. Mogło być lepiej.
To zawsze, nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej.
<laughs> Dokładnie. I ciach. Zasypać go totemami.
Okej.
Czyżby handlock?
Dobrze, że e, totemy nie są liczone, wiesz, że...
Oj, ja nie, to już by było w ogóle.
No.
<laughs> Shaman Stone, Shamans of Warcraft. Hmm, okej. Okay. Ojejku. <laughs> Mogło mi spaść wszystko, a spadła ta karta. No nic, jedziemy dalej. Mm. No dobra, no dobra, to jest całkiem fajne.
Mm.
Ło, <laughs> dwanaście.
No wiesz, no, jego niewątpliwą zaletą jest, że jak on zginie, to się coś przy, przy, przyciągnie za dychę, nie?
dwanaście many. Oj tak. Oj tak.
Więc...
To jest fajne. Skubany, skubaniec. Dobra, uff. Uff. Okej.
No, to żeś mi popsuł plany.
Przeżyję. Tak jest. <laughs> Jeszcze tą turę przeżyję.
Muszę ci powiedzieć.
Mhm. Ej, dobre. To było dobre, no.
No nie?
Jeszcze przyzwij go ponownie. Ja, ej. <laughs> Co to jest? Ej, fajne combo. Dobra, ale to ja muszę jakoś temu zapobiec.
Nie!
Wziął i popsuł. Ale o ja cię kręcę, to jest Mal'Ganis.
Oj!
No to żeś popsuł ładnie.
To, żebym popsuł, ale żebym go, ale żebym mu zabił mu ćwieka, no. <laughs> O kurde. Ale przynajmniej nie mają tej swojej zdolności.
Mm. Coś tam ma.
Mhm. O, ten Mal'Ganis dobry. Skubaniec.
To jest bardzo, bardzo przyjemna rzecz. O, jeszcze podniósł mu życie.
Oj, tak. Ojejku. Także tego, nie? <laughs> Fajnie się grało. <laughs> Nie, nie jest tak źle, damy radę. Ty ci płet wszedł? O, o. Oj, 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 oj. Ojejku.
O kurde!
No właśnie, czemu to tak, tak patrzę, hmm, ale okej.
O, fuck. Tylko, ale nie, nie wiedziałem, że kopiuje się też ten efekt. No spoko, spoko.
<laughs> Dobra.
O, jest duży błąd.
Dobra, jakoś przeżyłem tę, ten, te, tą nawałnicę, ale kurde, <laughs> Warlock ma tą swoją kartę, co
Shit.
zadaje... O, jak miło! Ma tą swoją kartę, co zadaje dwa obrażeń i przyzywa demona, nie?
No.
Pamiętam, zawsze przywołał właśnie, tobie przybył jakiś chochlik spadł albo coś takiego, a przeciwnik Mal'Ganis, Jaraxxus, <laughs> jeszcze, nie? Strażnik zagłady.
Cholerny świat.
Okej, ja muszę zrobić tak. Czy tak? Nie, <laughs> o tym mówiłem właśnie.
<laughs>
Ja pierdzielę. O! Okej. Dobra, postaram się to jakoś przeżyć. Prowokacja, nie.
Zróbmy coś zabawnego tutaj. Eee. <laughs> Kurde.
<laughs> Ja już, ja już wiem, że on coś ma tam fajnego. <laughs>
Ja mam, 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 mam. Oczywiście, że mam. Eee, tylko zastanawiam się, czy cię zabić teraz, czy jeszcze, wiesz...
A, czyli że to już jest ten wybór tego, tego rodzaju. <laughs> Zabić go, czy jeszcze go trochę pomęczyć?
Zagrajmy tak. Eee, I tak.
Mm, o, to jest fajne. To jest ciekawe.
Otacza nas cień.
Ojejku.
Ta, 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 ta. <laughs> Ale mi się fajne karty trafiły.
Okej, ja muszę coś, muszę coś podziałać teraz, bo tak, tak być nie może. E, <laughs> tak. Ja nie mogę na to pozwolić, słuchaj. Tyle. Dobra.
Spoko, spoko.
Ma sześć, ten ma cztery, ten... No on musi zaatakować jeszcze. Więc trzeba zrobić tak.
O kurde. <laughs> Przecież masz, masz lethal tutaj.
Co?
Z tych dwóch murloków.
Jest! Jest! <laughs>
Ja mu odpuściłem, kurde.
Dobra, to ja też ci... Ja, ja ci też...
Spoko, spoko.
Chociaż nie.
Nie, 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 spoko, no co ty.
Nie, bo... Dobra. Już za późno. To, to już... <laughs> Z tej drogi nie da się już zejść. <laughs> A to mogłeś mi nie, mogłeś nie mówić, że mam litara. <laughs> Bym tego nie zauważył.
Co ja bym tu chciał sobie... Ja bym chciał coś sobie zbudować fajnego. No ja tu mam, mam, mam tu du- dużo dobrych pomysłów, widzę.
Later.
Wydaje mi się, że ten pomysł... E, ten pomysł będzie powielany później przez setki, <laughs> przez setki widzów.
<laughs> Może. E, jeszcze tu sobie dobiorę ostatnie dwie karty.
Two hours later.
<laughs> Właśnie przypomniałeś, to całe tworzenie talii przypomniało mi tą heroiczną bójkę. Nie wiem, czy grałeś w to. Za tysiąc golda.
Którą, którą?
Tą heroiczną za tysiąc złota.
Aha, grałem, grałem. Coś tam na, nawet wygrałem.
Ja grałem dwa razy. Ja właśnie niezbyt. <laughs> Podpuścili mnie widzowie. Ej, zagraj jeszcze raz, nie? Tam zagrałem raz, przegrałem. Zagrałem, no. jeden trzy. <laughs> Ech.
<laughs>
O, Paladyn. Paladyn kontra Druid Ladyn. Mam dosyć ciekawe rzeczy, ale wolę inne rzeczy.
O Boże drogi.
Zobaczymy.
Mam rękę agro.
<laughs> No ja mam taką... A, niech będzie, przeżyję. Nie jest źle. Nie bój nic. Zrobię tak. I może spadnie coś fajnego. Uwaga. O, o, całkiem fajne. Hmm. Okej.
Nieprzyjemnie duża karta, jak na dzień dobry.
No, jest, jest, jest całkiem fajna.
Zagrajmy tak.
Nie wiem, czy trochę z nią nie poszarżowałem, czy przez to <clears throat> się nie spowolnię teraz. A. O! <laughs> Ty cipek.
Zagrajmy tak. Nie mam jak ci jej zabić, niestety.
Zagrajmy ostro. Ona jest za cztery, no to przyzwie coś za dwa, to może być nawet...
Starcie z potężnym mełkiem gromiło!
Hmm. A ja może zrobię jakoś w ten sposób.
No nie jest to niestety nic mocnego.
Okej, okej. Jestem zadowolony.
Mówisz?
Oj, oj, no nie, dobra, to mogło być lepiej. Ale ciekawe, co przyzwie, uwaga. Mełko gromiło!
No nie, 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 nie jest to.
A, to jest fajne. O, to jest, to jest bardzo fajna karta, wiesz? Tauren jest bardzo przyjemny. Hmm.
Cholerny świat. Dużo bym dał, żeby mi się coś teraz, kurde...
<laughs>
No w mordę jeża. <laughs>
Okej, teraz zobaczymy. E, zobaczymy, czy da się tą zdolność z tej bójki właśnie wyciszyć.
Myślę, że się da.
O, da się. No, to jest jak agonia, no super. Całkiem fajnie. A nie, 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 nie. Tak. Później znowu e, komentarze, połowa komentarzy, wiesz, licznik czasowy, misplay, misplay. Nie wiem, czy też tak masz, ale a zwykle jak grasz właśnie w karcianki, takie gry logiczne, to swoje błędy widzisz dopiero później, kiedy montujesz film. Przynajmniej ja tak mam, nie?
Tak, tak, nie, to to każdy ma, to się nie zwraca uwagi, zwłaszcza jak jeszcze, jeszcze coś komentujesz, to ludzie tego nie rozumieją, dopóki sam, dopóki człowiek sam nie zacznie robić filmów.
Że no. No właśnie, nie? Dokładnie. Tak, tak. Ludzie nie rozumieją, <laughs> jakie to ciężkie.
Nie, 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 dopóki ktoś sam nie zacznie robić filmów, to nie będzie wiedział, jak to działa.
<laughs> Ale to jest prawda, no. Tak. Hmm. No, mam coś...
To jest jakaś masakra, ja kurde, mam w ręce karty za jeden i za dziesięć i wiesz, to jest...
Jest coś, co mogę zrobić. <laughs> To, to szybko, trzeba go wykończyć przed dziesięć many. <laughs> Okej, okay. Ja go teraz trochę ryzykancko wrzucam, ale może mi się to opłaci. O jejku.
Efekty uboczne?
Nie ma zwłok, nie ma sprawy. On jest dobry. zero siedem.
No na miłość boską.
<laughs> O, no to jest... To jest bardzo fajna karta.
Jak ma towarzystwo.
Tak, jak ma towarzystwo, jest, jest zabójczy, jest, jest spoko. Hmm. No nic, muszę go poświęcić.
A ten Fandral, wiesz, on zmienia jednostkę, nie?
Tak, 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 tak.
Wszystko fajnie, tylko że ta jednostka wtedy traci tą agonię.
A!
A, damn it. <laughs> Myślałem, że wiesz, to będzie siła napędowa tego deku, nie? A jednak nie. Hmm, hmm, hmm.
Cholerny świat.
Hmm. Teraz zrobimy test. Ja zobaczę, czy to zadziała dwa razy.
No to nie, to, to, to nie, nie ma mowy.
Nie, o, szkoda.
To nie jest stakujący się efekt.
No właśnie, szkoda. O, hmm. Hmm, okej.
Kurde, nie sądziłem, że będziesz miał czar.
Całkiem fajnie.
Nie tak to miało zadziałać.
<laughs> Nie tak to miało wyglądać. <laughs> Hmm. Hmm. Ja masz tu tak. No, mam całkiem pokaźną armię.
No,
Mm.
no kurde.
O kurde.
No ale co z tego, jak nie, nie wyszedł ten kurde.
Nie ma Tyriona, nie ma Tyriona, tak.
Zawsze się zastanawiałem, czy wiesz, czy zagonią, czy, czy Enzot będzie działał, nie?
<laughs> No. Aha.
Ale chyba nie. Wygląda na to, że nie, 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 nie działa, nie?
Czyli, że co?
Że Enzot powinien przywołać te wszystkie kraje, bo tu każdy miał agonię, nie? I po to zbudowałem ten deck.
A, a, tak.
Tylko mi się źle ułożyło na mapie.
No racja, no bo on liczy jako agonię właśnie wszystko chyba, co weszło, czy nie?
Powinien, ale no chyba nie jednak.
Nie wiem. No.
<laughs>
No dobra, my tu działamy. Tym razem ja chcę zobaczyć, co masz na ręce. Tym razem, tym razem będzie odwrotnie, nie? <laughs> O kurde. <laughs> Okej, dobra. Eee, hmm. E, nie no, ja go dobra, ja go ci ubiję. No właśnie, no tak, racja, racja.
Jak to zrobić? Jak to zrobić, żeby to było rozsądne?
To już się nic nie da zrobić. Eee, o, o. Okej.
Zrobimy to tak.
Hmm. Hmm.
No.
No dobra, Mo- mogło być lepiej.
Na pewno.
Mogło być lepiej. Eee,
Yy, może zagrajmy tak. Zagrajmy też sobie tak.
Ale koszt many został. Koszt many został.
Skubany.
Oh yeah. Oh yeah. <laughs> Witaj. <laughs> To jest dobra karta. Kurczę, to jest dobra karta, Piotr.
To wygląda, no.
Co by tu o nim nie powiedzieć, to jest dobra karta. Okej, to ja muszę teraz coś jakoś tą zbiję. Hmm. Okej.
Powiem ci, że miałem nadzieję, że to zrobisz.
Okay. O ja, okej. Podszedł mnie. Dobra, zobaczmy teraz. Może coś fajnego? W porządku, w porządku.
No, to są twoje przywołane, przywołane są te twoje kreatury, co?
Niestety tak, niestety tak.
Jak to wykorzystać na naszą korzyść, no. No to kurde, hit, hit prawdziwy.
Okej. Okay. <laughs> Hit, hit sezonu.
Ja pierdzielę, no.
<laughs> Drugi. <laughs> Jakie te karty dostałeś?
Karty z okrzykami bojowymi.
Tak. O, hmm.
To szalejmy.
Zaszalał. Okej, staramy się z tym coś jeszcze zrobić dzisiaj.
No.
On ma tą agonię, no właśnie. On ma te fajne agonie bardzo. E, spoko, ja tu mam na stole ostrego zawodnika, słuchaj. Teraz top deck, uwaga. A, no nie, dobra, prawie top deck. <laughs> Okej, okej, jeszcze podwójna agonia, nie?
O kurde, to jest chyba najlepsza karta, jaka się mogła tu przytrafić.
Dla wszystkich. <laughs> Agonia dla wszystkich. <laughs>
Eee, mi się liczyć nie chce za bardzo.
Ja też tak zawsze, hmm, będzie lethal czy nie będzie, nie?
Zagra...
Tak na oko.
Zagrajmy, z... zagrajmy to sobie tak.
No to było nawet dobre. <laughs> Nawet, nawet fajnie wyszło. Okej, to teraz, teraz ta karta, dzięki której zwyciężam tą grę.
No nie, nie widzę, nawet jakbym się postarał, to nie wiem, co ty możesz tutaj zagrać.
Patrz, patrz, patrz na to. <laughs> Sześć, siedem, no dobra, dobra. I surrender. <laughs> Co by tu powiedzieć na koniec? To się zwykle mówi. Dzięki wszystkim widzom. E, bardzo miło, że byliście świadkami pojedynku gigantów.
<laughs> Chyba masz na myśli moją wagę.
E, powt- powtórkę <laughs> chyba moją.
Bardzo.
<laughs> Powtórka będzie na Mistrzostwach Świata. Nie, okej, było bardzo fajnie. Dzięki wielkie, Rock, za grę.
Spoko, nie ma sprawy.
Eee, to było przyjemne, interesujące doświadczenie.
Ja muszę, muszę mu kurde zakończyć, bo on nie wie jak, jak, ani nie wie jak zacząć, ani nie wie jak skończyć.
Tak, on musi mnie kontrolować, tak? <laughs> Będzie cięcie później wszystkiego.
Trzymajcie się, pozdrawiamy bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia.
Pozdrawiamy.